Dzień dobry. Wybieramy się do Lili dziadka i stwierdziliśmy, że nagramy wam takie, mam nadzieję, trochę motywujące przesłanie, co by to sobie więcej warzywek sadzić u siebie, wykorzystywać teren. Idziemy na spacerek po ogródku i troszkę nazbieramy warzywek naszych, bez chemii, bez różnych tam dziadostw. No tak, aby po prostu podarować. Mi to sprawia bardzo dużą przyjemność. Mam nadzieję, że obdarowanym również. A przy okazji, żeby nie przyszła jakaś wichura i nie połamała nam tych słoneczników, to zobaczcie, jakie nam fajne porosły, pięknie to wygląda. Takie duże, kurcze słoneczniki, że o, jak ja sobie tu stoję, to nawet nie sięgam do samej góry. Latają sobie bzyczki, zapylają, a my idziemy, zwłaszcza tu na podwyższone grządki, coś tam powybierać.
Wiesz.
Marchewa, taka, to jest taka okrągła jakaś, nie pamiętasz jak się nazywa odmiana?
Nie, ale to i chyba jest odmiana okrągła.
Aha, zobaczcie jakie fajne, tylko tak wiesz, po parę sztuk, trochę pękła.
Nie, poczekaj, nie wyciągaj nas. Tylko ona jest yy, taka...
Ma, mają tu ciasno, my nie przerywaliśmy tych y, warzyw, właściwie tutaj rosną sobie w takim...
Poczekaj, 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 kochanie. Teraz tutaj.
Tutaj jest duża taka.
Tu właśnie, taką weź dużą.
To te małe jeszcze może sobie tam podrosną.
Tak, zobacz, tu taka duża jest.
I może ze dwie te takie długie weźmiemy, nie?
Tak, tak.
Pokaż, jakie duże, fajne.
Duże, bardzo.
No, przy ręku to naprawdę takie porządne, kurcze, porosły, pękate. Idź, Liluś, jeszcze z drugiej strony tam. Tam będą te długie marchewy.
Przepraszam.
To też i przyjemność no, dla dzieci, żeby sobie powyciągać. Dużo my nie mamy tych wybiorów, wiecie, że my to mamy ten ogród tak z doskoku robiony. Ciągle budowa, ale coś tam się powyciąga. Uwaga. Ale marchewa. Piękna, a zapach piękny tej marchewki jest to naprawdę coś wspaniałego. Taka duża marchewka?
Tak.
Duża.
Dobra, idź odłóż tam.
I do pudełka. No jeszcze z jedną pojadę. Tu masz bliżej, to po co tam sięgasz, jak tutaj są?
O!
Jeszcze jedną, wiecie, o, jakaś dziwna, podwójna, bliźniacza.
O! To może jeszcze nie.
To jest jeszcze też, yy, daj, ja coś chcę powiedzieć widzom. To jest, dlaczego tak rośnie ta marchewa? To jest też powód tego, że, a to jest w ogóle jeszcze jedna malutka, potrójna ona jest. Dlaczego tak rośnie? Bo my tę ziemię jeszcze nie mamy tak dobrze przygotowane, tam różne takie materiały szły dosyć świeże, więc nieraz się natrafi na, na jakąś tam przeszkodę. I po prostu rośnie taka, no ale to tam z czasem będą lepsze. O, troszkę taka też zdeformowana, ale spora. To w ogóle wygląda jak jakaś hybryda tej długiej z tą okrągłą. No dawaj, wystarczy tych marchewek. Zostaw, Liluś, nie dźwigaj tego, przyniesiemy tu.
Ogórków, kurde, muszę popodlewać to dzisiaj wieczorem, bo trochę zaniedbałem.
Dobra, chodź.
W ogóle to dzisiaj jest, jak my wam to nagrywamy, bo to jak zwykle z opóźnieniem. Dzisiaj jest, nie widzę, kurczę, drugi tydzień sierpnia się zaczął. Tutaj zobaczcie, jakie duże ogórasy. Weźmiemy takiego na pokaz, nie? To są ogóry przecież takie te gruntowe, więc taki ogór to o, troszkę biały taki gdzieś tam leżał na tym. Proszę. Co? Ukuło? Idziemy szukać rzepy tutaj czarnej. Nie wiem, czemu ludzie się, słuchajcie, śmieją z tej rzepy czasem, jak gdzieś zamieszczam, że to takie stare warzywo. Tylko rzepę, kotek, to jedną dużą wyciągnij, bo to nie ma sensu, ja nie wiem, czy oni lubią. To ten. E, tak się ludzie podśmiewają z tej rzepy, że to takie stare warzywo, że z czasów wojny, czy coś tam, że po wojnie. Ja nie wiem, przecież to zdrowe, to fajne, to chyba do, warto. Takich wielkich.
O kurczę.
O, jest. A ziemię to nam zostaw. <laughs> Taka fajna rzepa o wielkości piąchy. Do sałatek, do różnych rzeczy. Naprawdę taka ostra jest. No, fajne, kurczę. Ja to lubię takie, takie rzeczy, że jak jest... My nie mamy może nadmiaru, ale, yy, ale i tak tam warto się podzielić. To mam nadzieję, że to też tak trochę yy, zachęci może, nie wiem, kogoś z rodziny, żeby też sobie ze dwie grządki zrobił. Dalej mamy na przykład cukinię i dynię. To tam jedną dynkę już żeśmy jakąś wzięli. Cukinię też nie wiem, czy sens jest wyciągać, bo my już mamy wyciągnięte jakieś. To może tamte damy, co wyciągnęliśmy, nie?
Y...
Już wczoraj tam.
No właśnie, ale właśnie może dla brata jeszcze jedną, co?
No bo tu jest tego sporo, ale... A no to weź jak chcesz.
No, jeszcze jedną weźmy dla twojego brata weźmiemy.
Tak, bo to spotkanie rodzinne, więc można troszkę poobdarowywać. Mam nadzieję, że ktoś się ucieszy z tego, bo, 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 bo może nie wszystkim wszystko smakuje, ale to już tam.
No i, i no co, no tak.
Taka cukinia, zobacz, Liluś. Sadzisz do, do pudła? A może trzeba było to drugie pudło już przynieść, co? To chyba się nie pomieści to.
No dobra, jakoś jeszcze się... I buraki jeszcze.
Bo tutaj buraki chcesz dać?
No buraki chcę dać oczywiście.
Ale wiesz co, buraki to weź tak na, na raz, żeby mieli tam z dwa, trzy, bo to szkoda po prostu.
No dobrze.
My też ma, mamy niedużo, też chciałbym je <laughs> po prostu spróbować, tak?
Weź tego, Liluś. To? Tak.
Ale coś tam damy. Kotek, bo tutaj są te duże ogóry, tylko pytanie, czy bierzemy tego na dole, czy go zostawiamy na nasiona, bo on już jest trochę stary.
Nie, to da nasiona.
A chcesz dać tę wielką knagę, co tu rośnie? O, jaki piękny buraczek, jak piącha, bardzo ładny. Połóż tutaj do tego. A jeszcze, z... dawaj, dawaj ty, bo ja już, ja, ja już nie mogę, to jest tak gorąco, że ła.
Wiecie co, te tutaj, one powychodziły w ogóle już.
No to weź tego, co, co wyszedł właśnie już, no.
Sama, dobrze, sama. Już, już, już.
I wiesz co, weźmy tego ogóra, może go zjemy, e, nawet sami to spróbujemy, a poza tym jak go zerwiesz, to te następne, co rosną, to też urosną duże.
Bo to już nie będzie szło w tego ogóra, tylko... Nie, co to za odmiana jest, pamiętasz? Bo to były jakieś, mówiłeś, że to jest jakaś taka hybryda, coś pomiędzy szklarniowym, takim typowym zielonym ogórkiem, a gruntowym.
Tak, ale nie wiem jaki, niestety nie powiem wam. W opisie. Zróbmy tak, że w opisie ja dam informacje, jak będziemy pamiętać.
Tak, jak będziemy pamiętać. W każdym razie to podejrzewam, że po prostu jest im tutaj dobrze, dlatego te, on ma taką strukturę, widzicie, bardziej jak, jak, jak ogórek gruntowy taki, takie te, te, te oczka, takie, takie, takie igiełki, ale skórę ma taką jak, jak ten typowy taki niby ogórek zielony, co się zawsze śmieję, że jak można dać nazwę, że ogórek zielony. Ale fajny, naprawdę duży taki szczypiorek jeszcze tutaj możemy dać. Może troszeczkę nawet bazylii, jakby tam, nie wiem, czy oni lubią, czy nie lubią. Tam parę listków można bazylii.
A, a czekaj, rzodkiewka już wyszła? Nie.
Rzodkiewka to wymaga podlania, bo, bo jest, yy, widzę tutaj zarąbiście sucho. Ja dzisiaj wieczorem to wszystko podleję. Mamy, widzicie, taki fajny szczypiorek nam tu urósł. Jeden, jeden super duży, taki fajny, drugi taki trochę lichy, ale też da się zebrać, także tam z dziesięć piętnaście kawałów takich pęczek się udzierga. Zobaczymy, co się dzieje tam z tymi porami. Późno to wszystko wsadzone, ta grządka jeszcze pracuje. Zobaczymy, jak to tam, jak to wygląda pod, pod spodem. No takie nieduże te pory. A, tu pokazuje Lili te nasionka cebulki <laughs> i będą, tak? A taki tam porek, bo porek, dużo korzeni ma. <laughs> I jeszcze może jeden seler wyciągniemy, a nie zbiednieje się. Ja by to bym wyciągnął któryś tu ze środka, bo one są i największe, i najwięcej miejsca zajmują, więc może inne później troszeczkę odbiją dalej. A jeżeli będzie kicha, bo nie wiem, czy to wszystko w liście nie poszło, to najwyżej albo się da liście, albo się samemu wykorzysta i te. Weź tak rozluźnij troszkę, zanim wyciągniesz. O, ciągnie, panie, ciągnie.
Przestań, nie mogę <laughs> wyciągnąć.
Nie może wyciągnąć, panie. Do góry bardziej niż w bok, bo tu tego... Łatwiej może troszkę. Obsyp od razu tam. Ja to podejrzewam, że selery u nas to niestety to jest, to jest pierwszy raz, jak tutaj są sadzone w tej grządce i one raczej nie mają tam tej główki takiej dużej, tylko głównie poszły tutaj w liście, ale to też dla selerów to trzeba konkretne warunki stworzyć tutaj. No ale z liści też można przecież rosół nagotować i tego, także włosie ma niezłe. Ta główka jest gdzieś tak dotąd, o taka. Tu dotąd, trzeba by to zerwać kawałek, to wtedy widać, o. No nie jest jakaś wielka, no taka jak twoja piąstka, a mogłaby być jak moja, tak?
No.
To wtedy by było super, ale liści dużo, ale zapach, dawaj się sztachnąć.
No ale liście ma takie, że to na...
Żeby na dwa.
Ach, tutaj jak się tak człowiek te korzenie. Fajne, ja to lubię tak trochę od, od siebie dać, to czasem my też coś dostajemy od drugiego dziadka, bo drugi dziadek akurat prowadzi też ogród, więc znaczy czasem często dostajemy coś. No, jeszcze trochę bazylii, liści, czy całe gałązki rwiesz, całe te pędy.
Całe gałązki.
Bo to już powoli zaczyna iść w nasiona, może zostawimy na nasiona też coś. No ale tam jak ma się marnować, to, to tego, to, to dobrze się podzielić tym. No słuchajcie, mamy taką skrzyneczkę, myślę, że na jak, jak na raz to jest, to trochę jest, trochę szczypiorku, bazylii, cukinia, buraczki, jakiś seler, por, ogórasy i jedne rzeczy, widzicie, urosną nam w sumie dosyć duże, bo to, to taki ogór to naprawdę jest porządny ogór. Marchewki całkiem nieźle, pory, selery troszkę gorzej, jak na ilość, na wielkość, ten, jakieś właśnie buraki, nie wiem co już mówiłem, tam te rzepę, no ogórki gruntowe, różne takie rzeczy sobie zbieramy, czy jakaś dyńka i to takie bardzo fajne, jak można to komuś podarować. Mam nadzieję, że też się ucieszą, więc zachęcamy do tego, żeby ktoś sobie, nawet jak ma malutką działeczkę, to pyknął tam ze dwie grządki podwyższone i na próbę sobie coś zasadził. Ja zwykle do tego nie namawiam, bo nie lubię takiego czegoś, ale nawet możecie kupić ziemię ogrodową już i nie robić samemu, tylko grządkę gotową złożyć, kupić tę ziemię ogrodową, chociaż ja mówię, jestem tego przeciwnikiem, ale, ale nawet już lepsze to niż w ogóle nic. I sobie tam właśnie takie marcheweczki, cebulki czy inne rzeczy, bo jeszcze tu my mamy oczywiście, tam jest jeszcze cebula, ale to głównie na nasiona poszła, mieliśmy czosnek, jakieś tam inne jeszcze rzeczy, co już były albo dopiero będą, no to nie będziemy na siłę tutaj wszystkiego brać, tak jak no fasolki to mamy tylko trochę, to też, to też no, nie będziemy oddawać wszystkiego też, tak, się poświęcać. Jakbyśmy mieli troszeczkę więcej, no to byśmy dali, ale też nie wiem, czy lubią, więc staramy się po prostu takie rzeczy, co bardziej takie są popularne, no może poza tą rzepą. No fajnie, ja to lubię. Co innego dostać takie coś od rodziny, a co innego gdzieś tam kupować, pryskane jakieś czy co może. No nic, tak tylko dla zachęty. Coś chcesz dodać? Wsuwa tam porzeczki czarne.
<laughs> Ja podżeram.
Nie wiem. No widzicie, żurawina dopiero nam tutaj dojrzewa, więc też nie będziemy zbierać i też jest jej mało. No wszystkiego mamy póki co mało, bo to świeży ogród.
No mało mamy, ale co? Ale yy, siejcie, sadźcie i dzielcie się. <laughs>
O, powiedziała.
Ja to tak podsumowując.
No to dobrze. To podsumowując, to już mój ryj niepotrzebny. To Liluś, powiesz papa?
Pa, pa! Kończymy już. Powiesz papa? Nie.
Mm.
<laughs> No to, to, no to papa.
Nie. Pa, pa!
No już jedziemy powolutku w stronę rodzinki, ale słuchajcie, warzywa wrzuciliśmy do bagażnika. Kurde, tak zajeżdża od nich w całym samochodzie, szyby mamy pootwierane i, i, i nadmuch tutaj, normalnie zapachy, no jak nie, no pięknie zajeżdża, no.
Pięknie pachnie.
No i tyle chciałem. Pa, pa.